Dobra, chłop mówi, że musi spasować.
O.
Którykolwiek odcinek się zaczął od tego, żeby nie było coś grzebane przy BMC? Albo dziadowane jakimiś trytytkami.
Pytanko jest takie, czy Tomek nagrywał jakiegoś tępniaka, czy nic na razie?
Nie nagrywał nic.
O kurwa! Dzisiaj to jest... O kurwa, zapomniałem, że tu jest ramka w drzwiach.
Uff.
Po chuj ty żeś to odpalił.
Żeby było ciepło.
Dzisiaj jest sobota. Dzisiaj wyszedł prawdopodobnie filmik z kurwa naprawiania półośki w tym chuju i wybijania szyby. A dzisiaj też
Widział IS-a wczoraj?
będziemy montować hydro.
A można jak najbardziej. Jeszcze jak.
Odkryliśmy otwór do przełożenia. No chłopie, normalnie.
No normalnie to przewidziane, żeby tu hydro było.
Przełożenia przewodów od hydro. Kurwa.
No to dobrze.
Ale jest kawał tej pompy. Jak ty to tu kurwa upchos?
Pokaż. To podobno tak ma się mieścić jakoś. No. I tu by se będzie. No chłopie, patrz jak pasuje. I no ten dywan trzeba wyjebać.
No to będziesz musiał wypierdolić chyba.
No tu może trochę dywan, chłopie, dywan jak wyjebiemy, to przecież centymetr w dół pójdzie całe.
Albo ten. Dobra, ale to by jeszcze chyba pasowało ściągnąć.
A nie wiem, czy to się ściąga, czy to jest element deski.
Rzeczy się ściąga, ale tu nie wiem.
Nie, dobra, nie trzeba tego ściągać.
Myślisz? No to dobra, kurwa.
I no nóż by się przydał, żeby wyciąć ten dywan tu ładnie. Albo Tomek ma flexa, o flexem wytniemy.
O kurwa, ale to będzie młyn. I te kable jeszcze nam. Ale to jest kurwa właśnie, to są te luksusowe samochody. Takiego do miaty to bym tu kurwa wszedł, wyszedł i jeszcze ją przeskoczył.
No a. Tu niestety, zachciało się garażyków.
2,000 years later.
Przypomnieć, jak o chuj to chodziło w tym. To jest kurwa jeszcze raz, który to?
Ty, bo Aras chciał poradnik, jak zrobić hydro do E36, także to jest ten moment właśnie.
3 i 16. Jest takie coś jest, to przedostatnie. <clears throat> Co, zarabiam sobie teraz przewody, kurwa, ale mam taką maszynkę chujową trochę, ale jednakową.
Lepiej dodam no ten pierwszy tekst. Kurwa, nawet nie wiem, co tu muszę sobie przypomnieć.
No, bo ja to robiłem dawno.
<laughs> No.
A już się wkurwia, mówi, ale zimno, kurwa, na chuj mi ten gruz, trzeba było siedzieć z symulatorkiem w cieple.
Mhm.
Mhm.
I? Gówno.
Trochę słabo, kurwa.
No.
Trzeba będzie dalej wysunąć trochę.
6.5 hours later.
No.
Będziemy wiedzieć, ile se uciąć i se zarobić, kurwa, drugiej strony. Tu to jest chuj, tu się fajnie robi, a później to trzeba będzie pod autem, kurwa, robić.
No.
No, na szczęście.
Nie ma ani lampki.
To już zlecimy komu innemu.
I czym jest problem?
No patrz, kurwa. Tu wchodzi pod to i tu go odrywa od ziemi.
No.
Jak ja to mam przymocować? Jak to ma pasować?
Nie, nie wiem.
A, se będzie, chłopie. A wsteczny? O, wszedł.
No i? Graj bucy.
Tu, no chłopie, sobie będę wycieraczki tu włączał, a tu małym paluszkiem będę ręczny zaciągał.
<laughs> Boso przez świat, czy jakieś inne te wykopaliska. Bo gówno żeś to obniżał, teraz co tu klęczeć, kurwa.
Dobra, musisz mi dać, kurwa, krzesło, bo ja tu nie mam jak, kurwa.
<laughs> No właśnie, tu jest zajebiście było, trzeba już kurwa tak się zginać, że plecy bolą.
Ja tu nawet nie mam jak się tak zgiąć.
Yeah.
Nie obróci mi się, no to dobra.
Siące. Tak, i se siedź w kanale. <laughs> Jezu, jak to ktoś zobaczy, to my tu odupcamy w takich katakumbach, to chłopi.
Co tutaj robicie?
Tutaj? Bagno.
Staliśmy sami.
Kurwa, przecież my sobie nie poradzimy. <laughs> To ja nie wiem co.
Dawaj, że kurwa, ja będę ci mówił, co pamiętam, a ty będziesz to, co ja nie pamiętam, resztę dorabiał, nie?
Jak coś to pisać.
Day 2.
Dobra, chłop mówi, że żeby to grzać, że wtedy już...
Ale była to
Chłop grzał i grzał i kurwa odkręcił to gówno.
Powiedz, cały nabój gazu prawie wypaliłem, <laughs> a się odkręciło. O chuj, chłopie, nie wierzę.
Yeah. Nożyce do ucinania przewodzików. Przewodzik jest tam do ujebania i zaraz go tam kurwa. Czekaj.
O, kurwa, pięknie.
Normalnie tu się chłop ciacha i ta tarcza ino we mnie poleci. Coś zaraz. Kurwa. No.
Ta dziura taka...
29 stycznia przychodzi do historii. Chłop będzie tu spawał, kurwa.
To są chłopie 2 mm czy 1,5? Czy...
A ja wiem, to nie zmieni już chyba za dużo.
Nie wiem.
Nie działa, kurwa.
Czemu nie spawa? O kurwa.
Wyjebało prąd.
O kurwa.
Tomorrow.
To już jest teraz krok milowy, teraz co teraz się dzieje. Gdzie ten śrubokręcik jest? O.
Pięknie. A, zrobimy jeszcze tu dziurkę, to będzie powietrze zasysało.
Mhm.
Profesjonalnie. I chuj, teraz poleję po podłużnicach, cała farba odpadnie, wszystko mi zgnije.
No. Ale se będzie. No, dobrze pan żeś kupił.
Kurwa, no nie wiem, patrz, ten ma tu takie coś, ten tego nie ma.
No.
I tu też jest jakiś inny jakby.
Musi spasować.
O, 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 o. O, o, kurwa.
Mhm.
What? Bro, what are you talking about, man?
Patrz. O kurwa.
O chłopie.
Ja tu sprawdzam wyświetlenia.
Ostatni raz.
No i kurwa, 950 wyświetleń to gówno zrobiło. W kurwa 2 dni.
2 dni? I chuja, obraca się.
Chuja.
Mówię ci, tu jest taka siła.
Siła jak chuj. Wykrętaczek by siadł, bo wiesz, to się obraca, tam to się będzie jeszcze wkręcało jeszcze mocniej.
Wiem.
Eventually.
To jest jak to wujek mówi i no to jest wyższa klasa samochodu po prostu.
No. Już nie mówi.
Już tak nie mówi. <laughs>
Mamy się w czasie, chłopie.
Normalnie jest.
O kurwa.
Też mu zrób na korbkę z przodu.
Kto to zrobił? Pytam się, tak?
Patrz, jak kombinerkami upierdoli, to...
E? Dobra, może pójdzie.
Dobra, po 3 dniach chłop tu kurwa...
Udało się.
Chłop tu przyspała taką kurwę i jakimś dziwnym cudem.
Czekaj.
Teraz nie wyjdzie.
O.
I teraz palcami, chłopie.
Tak, na pewno. Żeby mnie zabiło od razu.
Powiedz, że co?
Ty garnek, kurwa.
Odkręć!
Człowiek, który stracił wiarę w życie.
Koniec. Koniec, kurwa. Z waszymi projektami.
O, nie dojebiesz go już bardziej.
I co, jak wciskam teraz, to się leje?
No chłopie, leje się w chuj. Jakby w ogóle przykręcone nie było.
3:28 a.m.
Nigdy więcej, kurwa, jakiś bemek zjebany.
Posłuchajcie jego słów. Poczekajcie do następnej zimy. <laughs> Albo poczekajcie, aż się przejedzie i mu hydro zadziała. O Jezu, ale będzie... No ja pierdolę, to jest najlepszy zakup, jaki w życiu zrobiłem.
3 weeks later.
No chłopie, jak teraz pasuje tu pięknie. O, tu jakiś plastik od deski. To będzie trzeba nożem podciąć deskę.
Mhm.
A to? Jak to tu było? Tak tylko? Ty, no to... No to pasuje. Normalnie wszystko, chłopie. I chłopie, masę sobie od razu do masy potem.
Ja pierdolę.
Sytuacja jest następująca. Spawara jest w bagażniku. Tu starczyło normalnie tego. I chłop tu będzie spawał hydro do budy za chwilę. Bo blachowkrętami się mu za słabo trzyma i się wkurwia. Co się dziś dzieje? To jest jakiś cyrk. Kurwa. Ja. No.
Jest.
Mam nadzieję, że to da rady to.
O.
Pyk.
Gazik jest odkręcony.
Ciemno już. Chłop maskę zakłada, kurwa.
No, co się stało?
Kurwa.
Teraz to nie wiem, czy coś... O, i się zaświeciła lampka jakaś od hamulcy. Jest całkiem pedał miękki.
Ja dupię drugi raz to samo.
Pęknął drugi tylny?
O kurwa.
Ja pierdolę, jak tak, to mnie pojebie.
No wciskam teraz cały czas.
O kurwa, leje się gdzieś po środku. Tu się lało, jak wciskałeś.
O fuck.
Jeszcze kapie.
Ja dupie. Co?
Na trójniku stalowy. Na ten, co żeśmy dorabiali.
12 o'clock midnight.
Niemieckie obsrane sraczki muszą okupować kanał. A japońskie sraczki se stoją tu. Ja pierdolę, ale się zaczyna kurwa teraz ryż, ale się zaczyna. 3 dni jebania z tą BMW-ą, tą oto tutaj. I dalej jest kurwa zdupcona. I dalej nie może jechać i zaczyna sypać. To gówno ledwo jedzie kurwa po śniegu.
Żabę mi trzeba.
I po lodzie. Chłop tam kurwa leży.
Podasz mi żabę jakąś?
I już ci chłopie podam kurwa.
Bo ja tu nie wytrzymię, popierdoli mnie.
Ja dupcę, czekaj, że kurwa, a nie mamy tu chyba ani żadnej żaby. No, jest normalnie kurwa tak. Ciap. Ciap. Tu jest kurwa konstrukcja typu takiego. Na polu se pada śnieżek. Tu jest grzanie, kurwa, tam jest granie. No jaja są.
Ale cały dzień to dmucha w sumie.
Dobra, na dupca, chłopie. Zajebiście.
Kurwa są... Dawaj jeszcze obspawane te mocowania wózka od razu.
Tak nie.
2 hours later.
Jak Tomek gada, autko już jest przygotowane na zimowe manewry, ale chyba tamto, co tam stoi.
No.
No i wyobrażasz sobie, chłopie, jak na tym? Jak na, chłopie, bieniku elegancko, kurwa, takie, wiesz, grudy lodu, chłopie, na tych na progach, kurwa, nadupcone, tak.
Tu nadupcone tak, że urywa cały zderzak, chłopie, popatrz, tu.
Tu takie solą obrzygane, kurwa, nie jak w tym chuju, chłopie.
I tu tak nakurzone w śniegu, że tu takie puch, kurwa.
Tak.
Oj.
Zaś gdzie się tą maskę otwiera?
Kurwa. Patrzę na to, to nie zbiera na wymioty. <laughs> Zajebiste, chłopie, hej sokoły, kurwa, wersja Ekwador.
A sąsiad chłopie se patrzy przez okno, teraz kurwa mogłem im dać ten garaż, a oni tam na śniegu, kurwa.
Wyłącz telewizor.
No kurwa.
Ale tu jest ujęcie, chłopie, kurwa. <laughs> Złote ujęcie otwierania maski, kurwa. Jest, chłopie, XXI pierdolony wiek, kurwa, nie? Ludzie, chłopie, jadą w kosmos, kurwa. I to, chłopie, turystycznie, kurwa, za chwilę. Mózg se, chłopie, auta wyrzuca, kurwa, 10 lat temu, chłopie, w kosmos. A my się pierdolimy z otwarciem maski, kurwa, w E46.
Uja.
Ten odcinek, to on będzie, kurwa, chyba za 3 godziny trwał, chłopie.
Ten jak
Musisz zrobić rozdziały, chłopie, tam dzień pierwszy, kurwa, <laughs> dzień drugi. Co, pompować?
No.
Dobra, to wchodzę.
Poka aparat.
Teraz ja przejmuję stery, kurwa.
Trzymaj se, operatorze.
To weź hydro nie zepsuj.
Pan mechanik po melanżach. O, o, o.
Dobra, kurwa. Żeby to auto nie jebło.
Bierze dziewczyny na warsztat. O, o, o. Już.
To będzie jako pierwsze odpowietrzanie, bo dzisiejsze tego mnie nagrali, czyli...
Ja teraz nagrałem, że jak tam, kurwa, nogą, chłopie, macham i to.
Mhm.
Dobra, trzymam.
A ja chyba nagrałem ten moment, jak on wsiadł do auta
Dobra, może zakręcić.
No.
i gada, że jedziemy i mówi, o kurwa, pedał wchodzi do samego końca.
Patrz na to, jak ja, kurwa, jest tak, chłopie, że jak...
No.
Czerwony październik.
<laughs> To jedzie ze mną. Nie będę jeździł tam, znakowanie za szybko nie pojadę.
Pier. Na wieczne nie oddaj.
8:01 p.m.
Akcja jest taka, że chłopaki tam już skończyły, wygląda na to, że wszystko działa. Więc opuszczają autko. I teraz będzie wyzwanie, żeby tym tu wjechać. Także to może być ciekawe.
Jebaniutki.
Kurwa mać!
<laughs> Co zaś?
Tu jest tak wąsko, chłopie, że ja nie mogę trafić.
Chłop nie może trafić, a Tinderów kurwa ma 100 na dzień, ja pierdolę.
On mi dziś powiedział, że robimy tu w garażu. Ja myślałem tylko o jednym. Chłopie. Mamy wiater. Chciałem tylko tyle zrobić, chłopie, jak on mi powiedział.
Adios amigos, kurwa. Zobaczymy się w przyszłym wcieleniu, chłopie.
No.
Ale se nagrywa ten aparacik, jest pojeb, ja pierdolę, chłopie. Coś się zepsuło, ale chciałem powiedzieć, że jak se, chłopie, tak stąd patrzysz na to, na te fury tu, ten śnieżek i to oświetlony, chłopie, blaszaczek, to jest klimacik, kurwa. Przypomnijcie se, o tym filmie, jak już za, kurwa, niedługo się dorobimy, kurwa, garażyku porządnego.
No. Czekaj, ona nie pojedzie tam, suka, z przodu?
Nie.
Dobra, już poszło. No i wyślizgał ci, kurwa, kamieniami zbił.
Tak, bo nic nie widzę w lusterku.
Cofaj, cofaj!
Ja pierdolę.
Ale zakopcił.
Co ja ci powiem, chłopie, nie jest wesoło. Silniczek tam czeka pod schodami, także piszcie w komentarzach wszyscy, Tomek, wsadzaj jeden GTE.
Tam z tyłu, bo kurwa zawsze mam oponę powieszoną.
Co się stało?
Zobacz, że z tyłu, bo mam zawsze oponę powieszoną, bo się mi idealnie auto jak dotknę opony, to się mieści z przodu, nie? Trochę jeszcze do mas.
Dawaj.
A śmiem twierdzić, że to wersja nie do podrobienia.
Działa wszystko.
Jest pałamino.
Tu ma etui z Gesa, a tu sobie żaba, kurwa, wpierdolona między te etui z Gesa. <laughs> Tam se chłop wpierdala hot doga i no mówi, że jebie całe autka, kurwa, i usuwa kanał.
Usuwam. Chuja. Discorda wyłączę na jeden dzień, to widzicie, kurwa.
Tam se ino słapuje, kurwa, dupki na Tinderze i gada, że jak przyjedzie, to jeszcze pewnie pojedzie do koleżanek, kurwa, spać. No i co, no tak się żyje na tej wsi. Ja tu przyjeżdżam na świeżaka, kurwa, słyszę ino te narzekania i se myślę, życie jest piękne, kurwa, o chuj im chodzi. Dobra, kurwa, jeszcze na zakończenie tego, kurwa, pięknego skurwysyństwa udało się w pewnym sensie, bo jeszcze jest niedoodpowietrzane, ale ładnie wygląda, działa
Tu trzeba podregulować.
Sytuacja To, co mogę robić w moim życiu, to nie oznacza tego, co mogę robić.
na śniegu.
To jest te 3 dni w pigułce, kurwa.
Dobra, kurwa, nara.